Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że, się, że nie zapomniałem, jak to się robi, bo od ostatniego mojego vlogowania minęło już kawał czasu. Bo, no bo był to ten właśnie wyjazd do, do Vegas. Yy, I z tej okazji chciałem też wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, że obejrzeliście mój ten godzinny film. Część z was do mnie pisała, że mimo tego, że był długi, to wam się bardzo podobało. I, i bardzo miło mi to słyszeć. A dzisiaj, e, dzisiaj mam nadzieję, że będzie coś fajnego, coś ciekawego, coś, czego na tym kanale jeszcze nie było. Coś, co miało być w Vegas, ale, ale się nie udało, więc będzie, e, będzie dzisiaj. Ale zanim to, to jeszcze muszę załatwić coś, coś na mieście. W ogóle chciałem powiedzieć, że jest dzisiaj pogoda wręcz yy, amerykańska, bo naprawdę jest goręcej niż w Vegas, a do tego powietrze jest zdecydowanie bardziej wilgotne, więc człowiek się więcej poci. Więc jak widzicie, że jestem już cały oblany, to też wiecie, wiecie dlaczego. Na dobry początek dnia wsiadłem w zły tramwaj. Super. Ech. To jest najwyższy budynek we Wrocławiu. Ja idę sobie chyba kupić największą mrożoną kawę w Starbucksie. To jest ta ważna sprawa.
Wiecie, co robimy? Idziemy strzelać.
Jak będziemy strzelać, już zaspoilerowałeś, co będziemy robić.
O, fuck.
No.
Wiecie, co robimy? Ja też nie wiem, ale będzie fajnie.
Właśnie chciałem powiedzieć, że tak naprawdę to najważniejszą rzeczą, jaką miałem dzisiaj zrobić, było odebranie tego gościa.
Tego gościa?
I się okazało, że się potem że się pomyliłem, pomyliłem kawiarnię. I siedziałem w złej i czekałem na niego w złej.
Totalnie czekaliśmy w dwóch różnych miejscach obok siebie o pięćdziesiąt metrów oddalonych. Ale cóż, bywa i tak.
Ale się spotkaliśmy w końcu, to jest najważniejsze. Dzisiaj mi się ciągle głowica odkręcała, nie? Przykręciłem na maksa i wiesz, czuję po prostu, że są luzy jak obracam, że wszystko mam pozakręcane, a jednak się obraca. No bo ja generalnie pierwszy raz strzelałem w Warszawie. Fajna strzelnica, zapomniałem jak się nazywała, ale to jest jedna z tych bardziej popularnych w Warszawie. Wzięliśmy sobie dziewiątkę i dwadzieścia dwa bocznego zapłonu. I dwadzieścia dwa było banalnie proste, bo to jest taka wiatrówka wśród y, broni palnej. A dziewiątka jest zadziwiająco mocniejsza. Strasznie pamiętam, że, że dawało na początku po łapie ten odrzut. No a dzisiaj mam nadzieję sobie coś, coś mocniejszego wziąć. Oczywiście myślę, że oboje zaczniemy od dziewiątki, bo to jest takie fajne, żeby się wkręcić, zobaczyć, o co chodzi, jak to wszystko działa. No ale z tego co widziałem, arsenał to mają niezły i trzeba z tego skorzystać, bo, bo otwarty piknik strzelecki to jest impreza, na której najtaniej można postrzelać w całej Polsce.
Cześć, jestem Paweł, prowadzę BRATERSTWO. Dzisiaj jesteśmy tutaj na ulicy Skwierzyńskiej we Wrocławiu, gdzie organizujemy jako koło Lokamator piknik strzelecki dla wszystkich chętnych, którzy chcieliby zobaczyć, co to jest strzelectwo sportowe, w jaki sposób działa broń palna, z czym się to je i że to jest hobby dla absolutnie wszystkich zainteresowanych. Całe założenie jest takie, żeby każdy, kto kiedykolwiek myślał o strzelectwie, ale być może jest lekko zniechęcony cenami na, na komercyjnych obiektach, żeby mógł przyjść, zobaczyć, że to nic nie gryzie, jest to rzecz bardzo bezpieczna. Tutaj płacimy głównie, w sumie w dziewięćdziesięciu procentach to jest koszt amunicji, troszeczkę tam na tarczy czy na podkłady, więc ceny są zdecydowanie niższe niż na typowej komercyjnej strzelnicy, od dwóch nawet do pięciu razy, jeżeli chodzi o konkretne modele broni. Broni się nigdy nie trzeba bać, to jest na pewno bezpieczniejsze niż szlifierka kątowa e, czy, nie wiem, rozpędzony samochód. Broń jest naprawdę mega bezpieczna, wszystko zależy wyłącznie od użytkownika tej broni. My się staramy, żeby każdego nauczyć od samego początku w stu procentach bezpiecznie i tak, żeby on potem mógł to hobby uprawiać bez żadnego ryzyka, czy też bez żadnego stresu.
Super było. Pogadamy więcej na zewnątrz, ale...
Korgos.
Z tego się to fajnie poszło, nie? Ja widzę, że tutaj w środek potrafiałem trochę.
Daj spokój. Mega dziwne. Wystrzelałem sobie troszeczkę kałacha. Wystrzelałem sobie z tego Magnum, rewolweru.
Tak?
Miałem jeden nabój.
Okej. I co?
No, urwi łapa. Kompletnie, po prostu.
Ale się trzymasz.
No, no, trzymam w kieszeni, żeby sobie nie odpadło. Mm, no, potężne wrażenie, naprawdę. Potężne wrażenie to było.
Jakby ktoś chciał przyjść tutaj, to co musi zrobić?
Wejść na stronę, zapisać się i to jest wszystko. Nic nie musi płacić na stronie, niech sobie spokojnie tutaj przyjdzie na piknik. Robimy je co dwa tygodnie jako koło Lokamator i tutaj wszystko pokażemy, wyjaśnimy, wytłumaczymy, wszystko będzie można sobie na miejscu sprawdzić, organoleptycznie dotknąć i się bawić z nami.
Wow, co to było? Kuba, co to było? A, ty dzwonisz. To dzwoń. Ech. Strasznie szybko się wydaje pieniądze w tym. Trzeba to przyznać, że te, ten magazynnik strasznie szybko się wyczerpuje i po prostu nawet nie, człowiek nie wie, kiedy to się tak szybko skończyło.
Ale frajda jest niesamowita. Zacząłem na jednym stanowisku z dwudziestki dwójki bocznego zapłonu, z pistoletu i z karabinu. Potem wziąłem sobie dziewiątkę w pistolecie, dziewiątkę w skorpionie, z takim karabinku. No i tam już trochę więcej kopało, ale nadal, nadal dało się przeżyć. Potem przeszedłem sobie na inne stanowisko, wziąłem A R K piętnaście, czyli karabin amerykański, kaliber pięć pięćdziesiąt sześć na dwójnogu, więc bardzo fajnie się z tego strzelało, bardzo przyjemnie, bardzo taki, czuć było rozrzut, ale właśnie przez ten dwójnóg miałem dużo trafionych strzałów w środek. Potem był kałach, nie mogłem sobie tego odmówić po prostu, nie mogłem sobie odmówić strzałów z kałacha. Kaliber siedem sześćdziesiąt dwa oczywiście. No i kałach już kopał. Postrzelałem sobie tak naprawdę sześć nabojów, a już czuć było, że, że to jest, to jest męczące strasznie. I nie mogę uwierzyć w to, jak żołnierze muszą z tego strzelać, wiecie, cały dzień. Już w, nawet nie mówię serią, ale, ale cały dzień i jeszcze są zmęczeni, ta ręka lata, no pełen podziw dla ludzi, którzy z tego strzelają celnie na dalekie odległości. No i na koniec, jako już takie zakończenie, taką wisienkę na torcie, e, strzelba. <laughs> Jak widzieliście, z tej strzelby był ogień, naprawdę. To jest taki, to, to był nabój śrutowy, więc tego się nie celowało, z tego się po prostu strzelało, żeby zrobić dym. E, I na pewno to, <laughs> to wyszło. Ja miałem dzisiaj z tego wszystkiego niesamowitą frajdę, więc tak jak Paweł mówił, przychodźcie i, i strzelajcie i zobaczcie, że to jest niesamowita frajda i że to jest po prostu coś, co, co każdy z was może robić. Nie trzeba być nie wiadomo jakim mężczyzną z bicepsami, żeby utrzymać broń. E, to jest, to jest, to jest sport otwarty dla każdego i po prostu wystarczy przyjść i, i, i się przekonać na, na własne, własne dłonie, własne ręce, własne mięśnie i własne uszy, bo, bo huk jest na pewno fajny. No i zapach prochu w powietrzu. To jest to. Też zachęcasz ludzi, żeby przyszli?
O. Oj, zachęcam. Zachęcam, jest wspaniale. Jest mega ciekawie i kurczę, no. Podoba mi się.
Tak?
Podoba mi się moc w rękach, czucie jej. I podoba mi się to, co powiedziałeś. Zapach i klimat i ci ludzie i nie wiem, fascynujące to jest, nic o tym nie wiem. I ciekawie jest się dowiadywać w ten sposób.
Szkoda tylko, że drogo.
Troszeczkę, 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 troszeczkę. Adam byłby tam w stanie wystrzelać cały swój majątek w powietrze.
Tak, tak, na pewno.
Musiałem go w ten sposób podrywać.
<laughs> Tak było. Ale super. Więc przychodźcie i, i tyle. A my idziemy dalej.
I zostawcie tam swoje pieniądze. <laughs> Wszystkie.